Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem WLADEKOX, a to jest kolejny odcinek z gry Crashday. Moi drodzy, mam nowe mikro, jak możecie usłyszeć. Nie wiem. Jest epickie, działa, za to dziękuję mojemu koledze, który na pewno to ogląda, Konrad, pozdro. Dobrze, moi drodzy, jedziemy z karierą. Drive Nick Stevens, The Bomberman. Coś, czego ja nienawidzę. To jest złe, wiecie? Dobrze, <laughs> do przetłumaczenia to jest bardzo akurat ciekawy tekst ten. Przepiszcie sobie w Google i sobie tłumaczcie, nie? Mniej więcej chodzi o to, że koleś... Pas, aha, ty, dobra, ja to wiem, o co tu chodzi. Jeżeli przetrwam zwykłą rundę, to dostanę te. Jeżeli tak, bo to oni się zaraz na mnie rzucą, jak będę miał pakę. A oni jeszcze stoją, czekamy na bombę. Dobra. Zobaczcie, i on chce bombę podać, a to można do siebie pluć jeszcze. Czekajcie, kto ma pakę? Gonimy go. No to później jak ostatni podam bombę i ten koleś, od, od, który ode mnie dostał pakę, wybuchnie, to ja dostaję trzy punkty. Jeżeli tylko przetrwam rundę, to już yy, dostanę tylko jeden punkt. Ja nie chcę. Nie, już nie. Jeden punkt, widzicie? Za przetrwanie rundy. A Donald ma trzy, bo to on podał w końcu y, bombę y, George'owi. No i Donald ma pakę. George ma pakę, Donald ma pakę, albo Ryan. Chłopaki, dajcie, ja też chcę bombę potrzymać. Masz serię. Jest, mam pakę! <laughs> A teraz w nogi. Teraz poczekamy do pięciu sekund, aż oni zaczną ode mnie wszyscy uciekać. No na razie to jest y, taka sytuacja, że oni wszyscy się do mnie prują, bo... Dobra, uciekają. Mogę dawać. Nara. Trzy, dwa, jeden. BUM! Trzy punkty! O to chodzi, moi drodzy. Prowadzimy. Dobra. <laughs> To było głupie. Mam pakę! A! Mam pakę! Zaraz mnie będą wszyscy gonić, patrzcie, no. I robimy okrążenie.
Co, nie chcecie? Fuck! Jest, jest, jest! Ja, ja nie mogę, ale emocje, moi drodzy. Prawie mi wybuchło. Okej. Oh yeah, siedem. Runda czwarta z ośmiu. Jedziemy dalej. Teraz Ryan ma pakę. Dawaj, dzięki. Nie, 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 nie. <laughs> Oddaj to, dziękuję. No nie. Oddawaj bombę. Oddaj no. Hej, dawaj. Już, Williams. Dobra, zwolnij. No daj to. Dzięki. Hej, oddaję. Dzięki. O to chodzi. Dziesięć. <sighs> Jak ruszył! Ale to torpeda dał. Ja chcę pakę! Masz, zasłużyłeś. Ja jemu zabiorę. A mogę wybuchnąć. Przegraliśmy tą rundę. Dobra. Ale i tak jesteśmy pierwsi, więc... A mam pakę! <laughs> A, walcie się! Mam pakę!
Szlak! By to trafił. Dobrze, moi drodzy, nie jest tak źle, <laughs> nadal jestem pierwszy. <laughs> To jest najlepsze. Ech. Ostatnia runda. Where? Dobra, teraz wy się walcie, bo ja chcę dostać chyba, zależy kto ma. John Williams. Fuck y'all! A ciekawe, czy jakbym kogoś zabił yy, z rakietami. Czekajcie, bawimy się z nim w kółko i krzyżyk. Dobra, walić go! Ile punktów? Trzy! Wygraliśmy to. Chyba że teraz będzie runda atak, runda finałowa. Moi drodzy, emocje, emocje. Dobra. Od razu wszystkich rakietami. Fuck y'all, bitch. A, dobra, skoro chciałeś. Nara. No chciał, nie? Teraz wystarczy wytrzymać siedem sekund, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. szesnaście punktów, moi drodzy, wygraliśmy to. Play to play, coś tam. No gdzie to jest? Dobra, nieważne, wygraliśmy event. O to chodzi. I teraz mamy denerwujący przeciwnicy. Tam competitors to są, nie wiem. Bonbadem G T dziewięćdziesiąt będziemy mieli jechać i to będzie dwadzieścia samochodów przeciwników y, pierwszy.
Hmm. No motherfucker! Plecy mi robi! Chłopaki! Albo i nie. Ogromne problemy techniczne, nawet nie wiem, ile mi zjadło tego z nagrania. A niestety nie zauważyłem, że dziesięć minut bezpłatny Bandicam. Ale jak widzicie, staty dziesięć do jedenastu. Ja oczywiście jestem najlepszy w teamie, bo tutaj nie ma innej opcji. Dlaczego my mamy nadal dziesięć? Jump boost. Czekajcie, to będzie excellent plecy. No kurde, nie mogłem. Weszedł. trzynaście jedenaście. To jest na... Już myślałem, że na niego usiądę. To by było najśmieszniejsza rzecz ever. Ty debilu, ty patrz, jak jeździsz. Drugi jestem? Jak to możliwe? Tu jest Stream Page. Już myślałem, że go trafię. No jestem nad, pode mną. Nie gadaj, że swojego zabiję.
Dalej rozbijemy ich. Nie, zabiją mnie. My zaraz to przegramy, no! Lodzieje. Dobra, jest. Eee, jak tu wpaść? Dlaczego ja rakiety nie mogłem puścić? No przegramy to, no. Zaraz będzie dziewiętnaście, bo tam został tylko sam James, a James to... Yy, spójrzcie na jego statystyki. No nie! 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 dziewiętnaście, my to przegramy przecież. Nie. To się nie dzieje. Nie. No, God, please, no. Wiecie co, wyciągniemy ich na respa, chociaż zaraz wiem, że jakiś cielak, na przykład ja. Na wstecznym. No strzelaj, strzelaj, strzelaj. Nie. Nie. Moi drodzy, to by było na tyle, a w następnym odcinku będzie Enjoying to, czyli to i finały. Wejdziemy w finały. Moi drodzy, ja się z wami żegnam oczywiście. Fapkujcie, subujcie, udostępniajcie. Cześć!